Dzisiejszym moim gościem jest pan Michał Listkiewicz, były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, koordynator UEFA do spraw organizacji Euro 2012, były sędzia międzynarodowy oraz współautor książki Listek najciekawiej jest po końcowym gwizdku. Witam pana.
Dzień dobry, witam Państwa, witam.
Panie Michale. Panie Michale, panie prezesie, mija 10 lat od Euro, które odbyło się w Polsce i na Ukrainie. Akurat za pana prezesury to Euro zostało przyznane. Jak pan wspomina początki tego Euro?
No, początki walki o euro były bardzo trudne, bo właściwie nie mieliśmy niczego, nie mieliśmy stadionów, ośrodków treningowych, dobrych dróg, lotnisk. No to były czasy jeszcze bardzo pionierskie. No i trudno było przekonać rządzących, że to ma sens, że gwarancje rządowe mają sens. No udało się na szczęście i potem kilka ładnych lat ciężkiej pracy, takiej mrówczej, przygotowania dokumentów, projektów, bo UEFA to wszystko musiała zatwierdzać. To było z tego co pamiętam 400 kilogramów samych dokumentów.
Wow.
No i ogromny wysiłek całego kraju inwestycyjny, bo można coś łatwo zorganizować, jeżeli ma się obiekty. Wystarczy zorganizować część sportową. Tutaj nie mieliśmy niczego. Te obiekty do dziś wspaniale służą Polsce. Nie tylko stadiony, ale także lotniska, drogi, hotele, ośrodki treningowe, no cała infrastruktura. Także Polska dostała, mówiąc tak nieładnie, ogromnego kopa rozwojowego tym euro.
Mhm. A kwestią też, która była chyba jedną z głównych, czyli było zapewnienie szeroko rozumianego bezpieczeństwa. Tutaj mam pytanie, jak PZPN i UEFA na to się zapatrywały?
No bezpieczeństwo to jest dla UEFA priorytetem, dlatego te sprawy były właściwie na pierwszym planie. Specjaliści z UEFA do tych spraw to przeważnie to są byli policjanci, ludzie z Interpolu, z policji nie amerykańskiej, angielskiej, holenderskiej, belgijskiej, niemieckiej. Świetni specjaliści, no ale my też byliśmy dobrze przygotowani, ponieważ nasza policja, nasze służby delegowały najlepszych ludzi do współpracy tutaj z UEFA. No i sprawy bezpieczeństwa były na tyle dobrze przygotowane, że właściwie chyba to było pierwsze Euro bez jakichś większych incydentów, bez perturbacji, bez zagrożenia. No i to zaowocowało tym, że później po Euro przyznawano nam kolejne imprezy, bo wiedziano już, że jeśli chodzi o logistykę, bezpieczeństwo, transport, zakwaterowanie, warunki do treningów, to jest u nas na najwyższym poziomie. Także ta spuścizna Euro zaowocowała, że dostaliśmy później finały Ligi Europy, dostaliśmy przecież Mistrzostwa Świata do lat 20. No wiele znamienitych imprez, które bez tego Euro by się nie udały.
Bo tutaj też mieliśmy, przed Euro też mieliśmy problemy z pseudokibicami. Można jako przykład może być mecz w Kownie reprezentacji Polski Litwa-Polska, gdzie ponad 60 osób, pseudokibiców polskich zostało zatrzymanych.
No tak, ale to są, my trochę uważam, przejaskrawiamy te nasze problemy z kibicami. Oczywiście one są, <clears throat> ale jak popatrzymy, co się dzieje we Francji, co się nawet w Anglii dzieje, która wydawałoby się, że ten problem w ogóle zniknął, a jednak była inwazja kibiców, były zamieszki. Jutrzejszy mecz Anglia-Włochy będzie bez udziału publiczności. To jest efekt kary, jakie nałożono za ogromne rozróby na Wembley w ubiegłym roku. No niestety to jest problem ogólnoświatowy, a szczególnie ogólnoeuropejski i walcząc z tym problemem w Polsce musimy jednak patrzeć, że to jest bardziej ogólne zjawisko i nie samobiczować się ciągle, bo ta teoria, że w Polsce problemy z kibicami są największe, że nasi kibice są najgorsi, to jest absolutna nieprawda. To jest fałszowanie sytuacji i powtórzę, no tam, gdzie wydawało się, że już nie będzie nigdy problemów z kibicami, wróciły Anglia.
Rozumiem. A wracając do Euro, mecze w Polsce odbywały się we Wrocławiu, Gdańsku, w Poznaniu oraz oczywiście w Warszawie ze słynnym Stadionem Narodowym, który był chyba, można nazwać, no, elementem rozpoznawalnym, jeśli chodzi o Euro w Polsce. Jak UEFA, który stadion był najbardziej bezpieczny, jeśli chodzi o UEFA? Zdaniem UEFA.
No wszystkie stadiony były bezpieczne, ponieważ to nie zależy tylko od stadionu, ale od organizacji, od
Mhm.
przygotowania wejścia kibiców na stadion. No, mieliśmy ostatnio finał Ligi Mistrzów, skandaliczne sceny w Paryżu. Mimo że stadion rewelacyjny, ale zawiodły służby, zawiodło przygotowanie. Ten czynnik ludzki jest zawsze ważniejszy od czynnika tego infrastrukturalnego. Nasze stadiony są bardzo bezpieczne, a nasi ludzie od bezpieczeństwa, włączając nawet stewardów, nawet wolontariuszy, byli świetnie przygotowani i to chyba było no może i najbezpieczniejsze euro w historii.
Rozumiem. A kwestia podsumowania całego Euro, od przyznania do ostatniego meczu w Polsce, jak pan by to ocenił?
No, od strony organizacyjnej bardzo wysoko, zresztą taki UEFA oceniła, a mnie jest bardzo miło, jak spotykam znajomych z różnych krajów, którzy po 10 latach mówią, że na takim euro to oni jeszcze nie byli. I co więcej, ci ludzie, którzy przyjechali kibicować, potem wrócili jeszcze nieraz do Polski, już w roli turystów, już ze swoimi rodzinami, przyjaciółmi, znajomymi, bo mówią, jaki kapitalny kraj. W ogóle nie wiedzieliśmy, że w Polsce może być tak sympatycznie. Najlepszym przykładem Irlandczycy, którzy do Gdańska przyjeżdżają regularnie i to kilkaset osób na wakacje po prostu, na weekendy. Natomiast no, pewien niedosyt był oczywiście strona sportowa. To, że nasza reprezentacja niestety tak słabo wypadła, odpadła już na starcie. I to był ten słaby punkt. No ale czy byśmy grali w Polsce, czy byśmy grali w jakimkolwiek innym kraju, to drużyna, jeśli jest no, słabsza od rywali, to nic tu nie pomożemy. No, to nie te czasy, że można mówić, ściany pomagają gospodarzom. Tutaj ściany nie pomagały. Tutaj sami sobie no, zawiedliśmy, słabo grając po prostu i odpadając z grupy, w której powinniśmy bez problemu wyjść.
Rozumiem. A odchodząc trochę od Euro, ostatnie 10 lat pod względem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na polskich stadionach, jak pan jako prezes ocenia?
No ja już nie jestem prezesem od kilkunastu lat,
No. Ale jako był prezes, tak, był prezes, tak, był.
ale oczywiście ciągle jestem na bieżąco z polską piłką i wspierałem i prezesa Lato, i prezesa Bońka, a teraz bardzo trzymam kciuki za prezesa Kuleszę, który na razie radzi sobie doskonale. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to uważam, że jest w porządku. Liczba incydentów naprawdę jest znikoma. No troszeczkę może ta pirotechnika mogłaby zniknąć, ponieważ to już jest taka trochę przeszłość To kiedyś było bardzo modne, ale dzisiaj no to jest taki troszeczkę już, że tak powiem, przeżytek ta pirotechnika. Nie bardzo rozumiem, po co ona jest, skoro uniemożliwia czy utrudnia oglądanie meczów całym ogromnym grupom kibiców, bo jak boisko jest zadymione, zakopcone, a jeszcze na dodatek przykryje się to jakimiś transparentami, no to na mecz się chyba idzie po to, żeby go oglądać, a nie żeby go nie oglądać.
A właśnie, jako były sędzia, no a propos pirotechniki, to jak to wygląda moment decyzja podjęcia o przerwaniu meczu? Może pan to przybliżyć?
No to jest wspólna decyzja sędziego, delegata, obserwatora i szefa bezpieczeństwa. Jeżeli widoczność jest taka, że no uniemożliwia grę, utrudnia, to trzeba mecz przerwać i po prostu poczekać, aż te dymy przewieje. Natomiast gorsza sprawa jest, kiedy to zagraża bezpieczeństwu ludzi, kiedy w wyniku używania pirotechniki powstanie jakaś panika, jakieś duże grupy kibiców będą chciały uciec z tego racowiska. No i czasami dochodzi do tragedii. Mieliśmy Heysel przecież, mieliśmy kilka innych miejsc, gdzie właśnie użycie pirotechniki spowodowało panikę, spowodowało napór na bramy, na ogrodzenia i dochodziło do tragedii. Także przestrzegam tych fanów pirotechniki, że to jest po prostu, zdarza się, że zagrożenie dla zdrowia, dla życia ludzi. Pirotechnika tak, ale tylko pod kontrolą, tylko wcześniej ustalona według scenariusza, na przykład przed meczem, w przerwie meczu. Natomiast odpalanie tych rac w trakcie meczu no jest naprawdę ogromnym zagrożeniem.
A jeszcze kwestia ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych, która też się pojawiła, no dotyczyła właściwie Euro 2012. Jak pan ją ocenia?
Ustawa jest bardzo dobra, jedna z lepszych w Europie, ona jest wzorowana na najlepszych wzorcach europejskich, natomiast problemem jest egzekwowanie tej ustawy. Zakazy stadionowe no, w Polsce nie funkcjonują tak jak w Anglii niestety, czy w Niemczech. Czytałem kilka dni temu, że Anglicy zaostrzyli tę egzekwowalność przepisów, że kto wbiegnie na boisko, ma dożywotni zakaz stadionowy. Dożywotni. To jest w Anglii straszna kara, bo wiadomo, chodzenie na mecze jest tam częścią stylu życia, przynależy jakby do funkcjonowania całego społeczeństwa. I do tej pory to był rok, dwa, w skrajnych przypadkach 5, a teraz będzie dożywotnio. Ktoś wbiegnie na boisko, co się w Anglii zdarza, do końca życia może zapomnieć o chodzeniu na mecze piłkarskie. I mówię, egzekwowalność. No w Polsce ta egzekwowalność jest niestety lepsza oczywiście niż była, ale ciągle nie taka jak trzeba. No bo mówię, no, przy każdym przepisie jego egzekwowanie jest najważniejsze, a nie napisanie tego przepisu. To dotyczy chociażby ograniczenia prędkości, tak? No jeżeli będziemy całe życie przekraczali prędkość znacznie i nikt nas za to nie ukarze, no to wejdzie nam to w nawyk i potem może dojść do tragedii na drodze, że ktoś straci życie.
Czyli pana zdaniem chodzi głównie o egzekwowalność, czy jakieś przepisy?
Chodzi o egzekwowalność, o konsekwencje i o to, żeby jeżeli ktoś wprowadzi zakaz stadionowy, no to żeby on był wykonany, żeby ta osoba nie mogła sobie gdzieś tam bokiem, czy na cudzy dokument, czy na oko puszczone do ochroniarza wejść na stadion, skoro ma zakaz.
Mhm.
Musi ten zakaz odcierpieć.
Rozumiem. A czym dla pana jest bezpieczna impreza? Jakby pan mógł, pana zdaniem?
Bezpieczna impreza to jest taka, na którą można iść bez obawy, że człowiek wróci no, poturbowany albo z uszkodzonym ubraniem, albo z okopconymi włosami, ale także, że można pójść z dzieckiem, z żoną, z rodziną całą, bez ryzyka, że dzieci się nasłuchają jakichś paskudnych okrzyków albo że będą przecierały oczy, bo te oczy będą łzawiły od zakopcenia. No to ma być miejsce na 100% bezpieczne. Oczywiście ja rozumiem, że stadion to nie teatr i nie można wymagać, żeby ludzie siedzieli nieruchomo i bili tylko brawo, że skandowanie, dopingowanie, piosenki, nawet szydercze, nawet złośliwe, okej, ale bez wulgarności, bez chamstwa, bo tam chciałoby się, żeby na stadiony chodziły też dzieci małe, 5-, 8-, 10-letnie, bez obaw, że ich uszy będą narażone na takie wstrętne słownictwo.
A i jeszcze chciałem się zapytać na temat pana książki. Czego ta książka dotyczy?
No, książka dotyczy mojej przygody z piłką nożną, w ogóle ze sportem, mojego życia, także i spraw pozasportowych, i spraw związanych z moją rodziną, i z moimi przyjaciółmi, z ludźmi, którymi się spotykałem, chociażby środowiska artystycznego, bo też takich było wielu. No, myślę, książka jest całkiem fajna, skoro już drugi nakład jest na wyczerpaniu, to znaczy, że ludziom się spodobało. Ja sam jestem troszkę zaskoczony, bo myślałem, że to będzie taki bardziej z mojej strony eksperyment. Byłbym zadowolony, gdyby się sprzedała w ilości takiej jak podobne książki, biografie czy wywiady z wielkimi ludźmi sportu, znacznie większymi ode mnie, jak Andrzej Gołota, czy Roman Kosecki, czy Tomasz Frankowski, czy Jerzy Dudek. A tu się okazało, że ta formuła przeze mnie przyjęta, taka trochę prześmiewcza, trochę taka z przymrużeniem oka, została przez ludzi kupiona i książka się rozchodzi świetnie. Mam co chwila, gdy nie mogę nawet ze wszystkich zaproszeń skorzystać, na spotkania z czytelnikami, na targi książki, na festiwale książki. Jest tego bardzo dużo, no ale ja to lubię i cieszę się i dziękuję wszystkim, którzy po tę książkę sięgnęli.
To dziękuję bardzo za rozmowę i mam nadzieję do usłyszenia.
Dzięki i serdecznie pozdrawiam i życzę wielu sportowych emocji pana słuchaczom i panu osobiście. Dzięki, do widzenia.
Dziękuję.